Chyba że będą normalni, a nie tak jak ci ostatnio. Jest jakiś typ, który ma...
Bo ja wam powiem, wczoraj też chłopaki, ja ich nie słyszałem, ale tacy gówniarze byli, nie?
O tobie, Michał, piszą.
Ale tak wyzywali, że głowa mała, nie?
O tobie pisali, co jest jakiś typ, co ma 900 level, więc pilnuj się.
A ja lecę do dziadka. Wezmę telefon.
Dobra, ja lecę wieży pilnować.
Chyba nie ma.
O. Dobra, na spoko.
Jak tam, Dawid?
Na razie czysto.
Lecimy na Stronghold.
Dobra, leci do mnie jeden. O ty kur... Skąd już ma...
Czekaj, kto poleciał na tą kartę? Ktoś poleciał na kartę?
Ja nie leciałem, ja na wieży jestem. A tu gość już ze swoją bronią lata.
Dobra, okej.
Jest. Skąd on ma swoją? Chyba że skrzynkę, kurwa, zajebał. O, co tam się dzieje, Piotrek? No znowu ten sam mnie zajebał, ty. Jest team tutaj, o. To skąd oni mają swoje broń, ty, tak szybko?
To co, macie tam graczy?
Gracze są na wieży.
Back on station.
Jakiś gron mnie, kurwa, drugi raz zajebał.
Dobra, to jedziemy tam do nich, bo będę się wracał na tą.
Czterech tu jest, kurwa. Ty, kurwa, ze snajpy spróbuję.
Jeszcze jeden.
O, siemano. O, to nasi.
Siema.
O nie, Polacy!
Kurwa. My tu grzeczni, spokojnie.
Paki, sojusz. Sojusz.
Dobra.
Sojusz chcecie?
Zaczekajcie, zaczekajcie, dogadamy się.
Nie. Ile płacisz?
No.
Ja mam pistolet tylko.
No, znaczy nic, bo my wam...
To jednak się nie dogadamy.
Nie, ja uciekam. Spotkamy się na finale.
Dawajcie, tu rzut zrobiłem.
Oho.
Przecież mówiłem, że i na finał idziemy, ty.
Dostał po kewach.
Ale to po co walem?
Your squad mate is redeploying.
To walić, kurwa.
Well done.
Nie no, trzeba ich teraz tu przytrzymać i tyle.
Czekaj, bo nie mam swojej broni, kurwa.
Tu jest zrzucik.
A oni na wieży są.
Ja zrzucik zrobiłem tam.
Dobra, spróbuję zrzuta wziąć szybko. Uważaj, po lewej masz dwóch. Żeby tak kurwa na środku postawił. Walą do mnie z tyłu, z prawej. Dobra, musimy ich. Skoczył.
Loadout drop headed your way.
Na lewo jeden.
Enemy soldier incoming.
Jest na lewo, idzie do mnie. O kurwa.
Dawaj.
Ilu was tu kurwa jest?
O kurwa.
Ja pierdolę, ale młyn, ale młyn, ale młyn.
Leżą.
Dobra, pomóżcie.
Hartowany.
Dawaj.
Dobra, dam sobie radę.
Jeszcze mnie mina pojebała. Tu jest, tu, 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 tu. Dwóch tam jest.
Aj, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Brawo, brawo, Michał. No nie wierzę.
Dobrze, mina w lufę
Dawaj, dawaj.
Kurwa, też leżą.
go jebła.
Tu. Na minę się wjebałem.
Podnoś, podnoś, podnoś. Z tyłu masz plecy. Jasny chuj, ale dojebał nas.
Cześć chłopaki, na razie.
Brawo, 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 panowie. Dobra gierka.
Nie no, jak położyłem dwóch, kurwa. Się jeden podniósł.
Ale miny mieli, to wiesz.
Squad mate's back on station. Good work.
Dobrze grali, dobrze. Musimy tam ich jeszcze raz
No, do
Squad mate
dojebać.
zrobienia.
You're redeploying.
Chyba że się cofamy.
Dawajcie, ja się tu trzymam cały czas.
Czekaj, bo tu przy dropie ktoś jest. Znaczy dropa nie wziąłem.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Marks remaining operators from that squad.
Dobra, lecimy jeszcze raz na nich, kurwa.
Hunt them down.
Na wieżę.
Kurwa.
Snajper na tym jest, no właśnie tam.
Skąd koliber, kurwa. Koliber się podnosi na górze.
Czekaj, poczekam aż wy przylecicie, bo
You have reinforcements inbound.
3 sekundy zostały.
Your squad mate is in the safe zone. Target down. Marking the rest of them.
Only 10 left.
Na locik poszedł, panowie.
We've located the rest.
Pilnować się. Oni tu kurde cały czas krążą. Chłopcy radarowcy. Jest tu.
Ja tam na loty cały czas
W środku są, w środku są tu.
Additional target added.
Za dużo min macie, panowie.
Powaliłem tam kogoś.
Ale nie wiem kogo.
Znowu powaliłem kogoś.
I'm red on ammo.
Kolejny nalot poszedł.
To jest niemożliwe.
Enemy soldier incoming.
Dobra.
Your squad mate is redeploying. Well done.
No chłopie, to jest niemożliwe, nie?
Na górze są, na górze są.
Znowu ktoś dostał.
No oni kurwa nie są ten.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
No, źli nie są, dobrzy są.
Dzięki.
To?
No, nasi w końcu, nie?
Nasi.
Fire sale is active.
Nasi są kurwa najlepsi.
Prices are adjusted.
No. To jest pewne.
Thermal grenade out.
Znowu nalot kolejny, ej, no który to już z rzędu?
No nie, kurna.
Tak, a co?
Skąd te naloty, kurwa, wy macie?
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Ja go zabijam, a on mówi, no nie.
In the field.
Ciężko może być.
Ale jest śmiesznie. Przynajmniej nie ma spiny.
Gdzie ty jesteś?
A co, zawsze się spinacie z kimś?
Resurgence window is ending. Watch
O, jak niektórzy się znajdą, to jest tragedia.
Często, nie? Często, nie?
Takie wyzwiska idą, że to się nie da grać.
Co ty gadasz? Na nas? Ja nie słyszę, kurwa.
Ale nie, to wcześniej, te wcześniejsi Polacy, wiesz?
A wcześniejsi.
No, ci nie, ci spokojnie, z nimi się fajnie gra.
Nie ci. Ja nie słyszałem żadnego.
Enemy dropping into the AO. Your squad's in the safe zone.
Oni tu siedzą.
Ale ktoś tu tak spamuje.
Nie, tam puszczam tylko naloty,
Aj, kurwa.
A kuku, kurna.
panowie.
A kuku, <laughs> panie Kruku. Ale tu wjechał jakiś gościu do środka.
Fire sale's over. Adjusting prices.
No kurwa.
Ja pierdolę, ile was jest, ty?
Dużo.
Your squad mate's back on station.
Ty tu ściągnij go, biegnie do nas. Elegancko. Dasz radę?
Tego ci chodziło?
Tak, dokładnie.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
O ty, a kurde, no nie. Mój błąd.
Panowie, strefa.
Mój błąd, kurde. A się skradał, ja tak samo. Był szybszy.
Loading fresh
Pięknie, pięknie, Koliber.
5 squads still operational in the AO.
Oni tam cały czas w tym samym budynku siedzą.
Gdzie są specjalisty nasze?
W którym? Zaznacz.
Nie ma, już przepadły, co?
Piotrek ma.
Ja mam cały czas swojego.
Tam właśnie, o tam.
Ty masz mojego?
Jest.
Nie no, ja cały czas mam tego swojego.
Nie, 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 ten gościu coś robi.
You're in the top three.
No i do ciebie
Aha, aha.
Don't let up now.
idą. O, już top 3.
Przechuj, nie?
<laughs>
Przejąłeś?
I can help you.
No nie wiem, no już cały czas słyszę.
Ten gość jest, nie?
Ale panowie, jak będzie ostatni top 2, to idziemy na pięści.
Ale wariat.
Bez broni. Trzymaj, trzymaj, Piotrek, nie skacz. Lecą z lewej. Skoczył. O, ale latają. Z lewej jeszcze jeden masz. O kurwa mać.
Kurwa.
Pięknie, panowie, pięknie.
Jebany, tego nie widziałem.
Supply crates are restocked. Advise you to load up now.
Patrz, Michała teraz. Po lewej masz, Michał, cały team. Oni będą na drabinkę szli. No właśnie.
Changing mag.
Wszyscy mięta. Dwie ekipy się tłuką.
Gas is moving.
Więc spróbuj na sklep. Pięknie. Na dachu jest.
Na dachu siedzi, no.
Mhm. Jest.
Taking effective fire!
O, za długo, za długo. Kurde, już to zjebałem, już to zjebałem.
Ajajajaj, prawo. Już cię widzą.
Only two left.
O, o, ten skąd się tu wziął?
Kurde! Nie zdążyłem się schować. Za długo, za długo. Ech. On mnie widział cały czas. On kurwa szedł za mną dziada.